Siema, tu Majster Klepka, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj sprawdzamy ostre sosy. Yo men, ciepło jest.
Masz suba? Kliknij go na dole.
Mamy trzy sosy, sprawdzamy po kolei. Mamy mleko, oczywiście musi być. I jedziemy z koksem. Teraz sobie otwieramy. O, jest otwarte. Jak wam to? O, jest sosik. Dobra. Zobaczymy, czy mnie spoli. Ale mnie nie spoli. Jak to ma być ostre, to ja jestem Hans Kloss.
Czyli słabe.
Dobre, ale słabe jest.
Mleko jeszcze nie.
Nie. Dajemy dwójkę.
2 na 5, tak?
Tak.
Tak,
Yo men, ciepło jest. Yo men, sprawdzamy drugi sos. Zobaczymy, czy mnie spoli, czy co, tamten był taki słaby, że... Jak wam to... O, a tam. Co mi szkodzi? O. No to jemy. Czosnkowy czosnek. Może być, dobry jest, ale mnie też nie spoli. Ocena? Dwójkę dajemy.
Dwójka, czyli tak się nie poli?
Nie poli. Widać, żebym pił mleko? Nie. Mleka nie potrzebuję. Słabe to gówno, ej. Myślałem, żeby to będzie ostre. Bardzo. I lecimy dalej z kolejnym sosem. Trzeci sos. Teraz sobie będę... Czekaj, inaczej. Teraz nie będę żałował sobie. Nie będę żałował. Tamte były słabe, to tutaj sobie nawalę ile.
Ale leć jeszcze. Całe to musi być. O! Nie będę żałował. Proszę bardzo. Yo, men, ciepło jest. To jemy, zobaczymy, czy mnie spoli. Jak mnie spali, to mnie spoli. O kurwa. Dajemy piątkę.
Ostre?
Mhm.
Poli?
Ostry. No.
It's too late now. I remember everything.
Trzeba jeszcze?
And how careless we
Ostry, ja nie wiem.
and how careless we could be. And how careless
Piątka. Mogę wam polecać. Jo, men, ciepło jest.
we could be.
Jakiś tabasco. <coughs> Ale piecze jak cholera. O.
Late nights, long fights,
Nie. Oczywiście mleka trzeba się...
we were alive. We would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend.
No. Co chcesz nagrywać mnie? Koniec tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Piję sobie mleko, bo ostre jest, jak nie wiem. I wam polecam ten sos, jakiś Tabasco Pepper. Jak chcecie coś ostrego, to Tabasco Pepper. Yo, men, ciepło jest. Sub, like, Instagram. Yo, men, ciepło jest. O.